Cześć, cześć! Dzisiaj jak zwykle niedzielna podmiana. Porozmawiamy sobie też o hodowlach. Pochwalę Wam się, jak ładnie rozmnażają mi się rośliny w akwarium. A dlaczego, myszki moje kochane, chcę poruszyć temat hodowli? Bo jest to temat bardzo ważny, żeby nikt nas nie zrobił w jajo. Parametry w zbiorniku. Azot przed podmianą 2 ppm. <laughs> Zobaczcie, tyle ryb. A azotu prawie w ogóle. pH mam na poziomie 6, czyli zobaczcie, po całym tygodniu pH tak naprawdę zjechało mi 0,2 stopnia. Nie jest to dużo, woda się nie brudzi. Myszaki moje, jak widzieliście, tak naprawdę podmiany robić nie muszę. Natomiast chcę, dlatego że troszkę szyby mi się przybrudziły. Jak widzicie, nie jest to jakoś mega widoczne, ale je przetrę, zrobię małą podmianę 50-litrową wody. Przytnę trochę rośliny, dlatego że żabienice wypuściły już dużo nowych podwodnych liści. No i te emersyjne niestety nie radzą sobie pod wodą, trzeba je wyciąć. Nie ma co martwymi liśćmi podnosić sobie fosforu i nadmiaru organiki w akwarium. Jak widzicie, ryby niecierpliwe będą nam asystować. Jeszcze nic myszaki nie jadły. <clears throat> Dostaną jedzonko już po wszystkim. Pielęgniczki Ramireza, słuchajcie, utworzyły sobie dwa gniazdka z ikrą. Zobaczymy, co z tego będzie. No i co? Zapraszam Was na serwis. Zaczniemy sobie od wypompowania wody. Ja tak zawsze robię. Czyszczę sobie przy okazji dno. Zobaczcie, jakoś tego syfku nie ma dużo, ale zawsze to, słuchajcie, bezpiecznie. I tu sobie ten stary żwirek jeszcze zaciągnę, który mi wychodzi spod tego piasku. To jednak był głupi pomysł. Trzeba było odciągnąć ten piasek z wody. Nie ma jakoś, słuchajcie, tutaj brudu.
Dlaczego chcę porozmawiać o hodowlach? Słuchajcie, w Polsce mamy <clears throat> naprawdę na palcach u jednej ręki można odliczyć dobrych hodowców. O. Niestety większość z nich bardzo często sprowadza ryby z importu, na przykład z Niemiec. I tutaj mówię stricte o wyspowcach. Sprowadza odpad, który bardzo tanio kupuje, a potem nam wciska w cenie po 240 zł za sztukę. Ja, słuchajcie, <clears throat> widziałam już takich sytuacji wiele. Wiąże się to z tym, że później nie widzimy tak, czy ta ryba rośnie, czy nie rośnie. Ona jest odpadem, czyli ma wady, tak? Albo nie rosła, albo ma za krótkie pokrzywy skrzelowe, albo ma niedobrą budowę i tak dalej, i tak dalej. Płacąc takiej osobie, wspomagamy taki pseudo biznes hodowlany. To nie jest hodowca, to nie jest osoba, która wyprowadza sobie własną linię, tylko to jest osoba, która po prostu zarabia na początkujących akwarystach. Są też, słuchajcie, hodowcy, którzy skupują narybek od lokalnych hodowców, potem je dobierają w pary, czyli dobierają rodzeństwo w pary i taki chów wsobny potem nam sprzedają, tak? Bardzo często jest tak, że trafiamy do jednej osoby i jak przeczytamy, że ryba jest stadna, z jednego miotu kupujemy całe rodzeństwo, które później właśnie nam się dobiera w pary. To też jest, słuchajcie, pseudohodowla. To jest to samo co psy, to jest to samo co koty. Niestety w tych czasach świat opiera się tylko i wyłącznie na pieniądzach. Bardzo często takie osoby, które otwierają hodowlę, nie zdają sobie z tego sprawy, że żeby prowadzić hodowlę, trzeba mieć wiedzę ichtiologiczną, trzeba znać się na preparowaniu wody, trzeba znać się na bakteriach, trzeba znać się na lekach, trzeba znać się na wszystkim. Bardzo często takie osoby nie potrafią też przeprowadzić odpowiedniej selekcji, jeżeli chodzi o budowę ryby, o wady genetyczne.
O, tutaj od słońca mi trochę zaszło zielenicą, ale ja to sobie wytrę. I co? I takie ryby do nas trafiają, tak? My te ryby kupujemy, potem rozmnażamy, a potem właśnie wystawiamy na OLX-a. Wszystko trafia na OLX-a. Tak naprawdę nie znamy historii pochodzenia tej ryby. <clears throat> Nie wiemy, czym była karmiona. Nie wiemy, czy urośnie. Nic nie wiemy. To jest, słuchajcie, gra w rosyjską ruletkę. No widzicie, ja sobie tu wycieram wszystkie szybki. No, zawsze jakaś zielenica przy naświetlonym zbiorniku przez światło się trafi. Nie jest tego dużo, słuchajcie, jestem z tego dumna, znaczy, że mam odpowiednie parametry i biologię w zbiorniku. Lubię, słuchajcie, serwis akwarium. Dla mnie to jest przyjemność. Ja się odstresowuję w ten sposób. No przecież po coś to akwarium musimy mieć, tak? Nie rozumiem ludzi, którzy nie przeprowadzają serwisu. W ogóle tego nie rozumiem. Przecież to jest dla akwarysty sama przyjemność, że może sobie od czasu do czasu pogrzebać w tym akwarium. Tutaj jeszcze coś mam. I tutaj. Że wracając do właśnie takich dziwnych hodowli, one się, słuchajcie, przeważnie pojawiają na OLX-ie. Jak możecie sprawdzić takiego hodowcę? <clears throat> W bardzo prosty sposób. Wystarczy poprosić go o fakturę albo o rachunek. Oczywiście Wam go nie wystawi. Możecie go poprosić o dokumenty ryb, gdzie je kupił, skąd je ma. Też Wam takich nie pokażę. Tutaj sobie, zobaczcie, emersyjne liście wytnę. One tutaj gniją tylko i wyłącznie.
Co tu jeszcze mamy brzydkiego? W sumie to wszystko jest ładne i zdrowe, słuchajcie, nie muszę nic ciąć za bardzo. Wycięłam, tutaj jest jeszcze taki brzydal. Wycinajcie te liście, wycinajcie, dlatego że jak one się rozkładają, to zanieczyszczają wodę. To jest zupełnie niepotrzebne. A roślinę, słuchajcie, też stymuluje do wzrostu, tak? Pamiętajcie, że na każdym osłabionym liściu może pojawić się glon. Bo przeważnie glony pojawiają się na osłabionych roślinach, nie pojawiają się na zdrowych. Dlatego ja się w ogóle nie boję o naturalne światło słoneczne, które świeci na zbiornik, bo ja wiem, że moje rośliny są w miarę dobrej kondycji. Mają wszystkie potrzebne składniki do życia. Mają węgiel, mają mikro, mają potas, azot i fosfor. No i co, słuchajcie, chyba to na tyle. Jakoś mega wielkiego cięcia nie ma. Zobaczcie, tu Wam pokażę. Już mam nowy lotosik. Przyczepiłam go sobie do lignitu. O, i taka nowa sadzoneczka sobie tutaj będzie się rozrastać powoli, a później razem wymyślimy, gdzie ją posadzimy. Tutaj zobaczcie, jest ta krypcia. Mi ją zbrojniki notorycznie odczepiają. To jest ta kryptokordyna no-name'owa, którą kupiłam. Ona już, zobaczcie, wypuszcza tutaj nowe listki. Ja sobie od razu, słuchajcie, wytnę te emersy, bo mi niepotrzebne. O. Tu jest dużo już, zobaczcie, takich nowych już listków. To też sobie wytnę. Zobaczymy, słuchajcie. O Jezu. <laughs> Nożyczki mi wpadły. Ja jestem bardzo cierpliwa, jeżeli chodzi o rośliny, tak? Nie irytuję się, jak coś nie idzie, zostawiam. Ta roślina się w końcu przyjmie. Jak widzicie, żadna z moich roślin nie jest posadzona w podłożu. I tutaj chciałabym też poruszyć ten temat tego podłoża, bo jestem non-stop atakowana. <clears throat> Słuchajcie, moi mili, kochani, najdrożsi, podłoże przy moich rybach nie może być większe niż 1 cm ze względu na to, że w akwarium Cały czas coś opada na dno. Czy to jest jedzenie, czy to są kupy, czy to są resztki roślin i wchodzi w podłoże. Ja muszę mieć podłoże, które zostanie przetrzepane przez pielęgniczki, przez kiryski i przez glonojady i nie będzie zbierało syfu. Boże, jeszcze mi kartka od testu wpadła. I nie będzie zbierało syfu, tak? Ja nie neguję akwarium z podłożem. Każdy ma takie ryby, a nie inne i każdy dobiera go, to znaczy podłoże, do swojego zbiornika. Ja z racji tego, że wielokrotnie, słuchajcie, testowałam różne warianty, wybrałam ten, dlatego że od wielu, wielu lat nic mi się nie dzieje z rybami, tak? Rośliny, słuchajcie, wszystkie proste, które mają małe wymagania, jeżeli chodzi o CO2, pójdą Wam normalnie jak epifity na korzeniach, tak? Będą pięknie rosły. Ja czasami, słuchajcie, śmieję się, bo ktoś ma mega duże podłoże i tak te rośliny mu nie rosną, więc nie jest to żaden mianownik tego, czy będziemy mieć podłoże, czy go nie będziemy mieli, tak? Roślinie jak jest dobrze, jak ma wszystkie składniki odżywcze w słupie wody, nic się nie będzie działo, będzie normalnie rosła, korzeniami się po prostu zaczepi do korzenia, lignitu, kamienia. W naturze też bardzo często w potokach, w rzekach rośliny są poprzyczepiane, słuchajcie, do kamieni, wcale nie rosną w żadnym podłożu, a są olbrzymie. Także to taka informacja dla Was. Dobra, ja myślę, że już jest dobrze. Jeszcze tutaj jakieś drobne. Zobaczcie, ja mam naświetlony zbiornik, taka pojedyncza zielenica to jest. To mi ktoś kiedyś napisał, że to krasnorost. Gratuluję oka. To są, słuchajcie, zielenice od słońca. Ich jest mało, ale wiadomo, zielenica, słuchajcie, kolonialna ma to do siebie, że jak nie będziecie dbać o tą higienę tych szyb, to prędzej czy później wywali Wam na roślinach. Tutaj Wam jeszcze pokażę, słuchajcie, Echidonorusa, tego od kolegi, co dostałam. O, zobaczcie, ja go sobie posadziłam tutaj. To jest kokos bez żadnej ziemi. Zobaczcie, jak on się rozrósł. Widzicie? Bez żadnego podłoża. Niech on sobie tutaj rośnie. Szczęśliwy.
Czyli co, da się, tak? Każdy ma swój sposób na akwarystykę i każdy ma jakieś swoje doświadczenie. I warto, słuchajcie, ja tak robię, brać informacje z kilkunastu źródeł, a nie opierać się tylko na jednym i wyłącznie, dlatego że wtedy uprawiacie czyjąś akwarystykę, a nie swoją. W momencie, kiedy zbieracie wiedzę, o, tu mam jakiegoś ślimaka, zbieracie wiedzę z kilkunastu źródeł, wyrabiacie sobie własne doświadczenie i własną linię, jeżeli chodzi o prowadzenie zbiornika. Jeżeli opieracie się tylko na jednym akwaryście, prowadzicie zbiornik tak jak ten akwarysta, a wy macie sami dochodzić do pewnych rzeczy, sami ustalać sobie to, jak wasz zbiornik będzie wyglądał, jak będzie funkcjonował i co jest dla niego najlepsze. Tutaj mam wodę, słuchajcie, już spuszczoną do podmiany. Muszę sobie dodać w związku z tym, że tutaj KH mam wyższe, bo jest z filtra żywicznego, KH jest na poziomie 6. Muszę sobie dodać obliczoną dawkę Aquacidu. Pamiętajcie, żeby zawsze dodawać kwasy do wody, która się natlenia i cyrkuluje, tak? Jest to bardzo ważne, ten kwas musi się bardzo dobrze wymieszać z wodą. Nigdy nie wlewamy żadnego Aquacidu ani kwasu solnego do akwarium. Kwas solny, tak samo jak dodajemy do preparowanej wody, musi napowietrzać się dobę, zanim wlejecie taką wodę do akwarium. Nigdy nie bawicie się we wlewanie tego typu rzeczy bezpośrednio do akwarium. Mogą być za duże spadki pH i zawsze dolewacie kwas tam, gdzie macie do zbicia KH. Nigdy nie wlewacie Aquacidu ani kwasu solnego do czystego RO, bo tam nie ma co zbijać i to jest najczęstszy błąd akwarystów. Teraz zrobimy sobie test GH tej wody. Raz, dwa, trzy. No i mamy 3 GH, czyli idealna dla moich ryb, słuchajcie. Idealna dla roślin. Pamiętajcie, że takie najlepsze GH dla roślin to jest według mnie i mojej akwarystyki to jest od 3 GH do 5. Wtedy wszystkie rośliny pięknie rosną. Po dodaniu Aquacidu po około 30 minutach sprawdzam sobie KH. Raz, dwa i mamy, nie wiem, czy to widać, Widzicie, żółte 3 kH, czyli mam odpowiedni KH, które jest buforem dla mojego pH, czyli będzie pilnowało, żeby pH mi nie spadało. 3 kH to jest 2, 3 to jest takie dobre KH. pH w wodzie do podmiany mam takie samo jak pH w zbiorniku, czyli woda jest idealna do tego, żeby wlać ją do zbiornika. Nie będzie szoku dla ryb. Są to takie same parametry, w jakiej ryby żyją i dobrze się czują. Zobaczcie, tutaj żabienice amazońskie też wypuszczają pędy. Tutaj jest jeden z lewej strony, drugi z prawej. Czyli co, tym roślinom jest chyba dobrze, co? Teraz dodam sobie potas AquaArtu. Zobaczcie, jaka ilość, po prostu. O. Teraz makro, zobaczcie. <laughs> Mega dużo. Proszę. I wsio. 5 ml akwawitu. Nie może zabraknąć również garbników. Ja tym razem użyję polecajki od mojego znajomego, który importuje ryby. To jest preparat do czarnych wód firmy Ista. Wyróżnia go przede wszystkim to od innych preparatów, że słuchajcie, zamiast wyciągu z migdałecznika, ja już daję liście ketapangu, więc nie muszę ich wlewać. Dodatkowo posiada wyciąg z kory drzew tropikalnych, kwasy fluwo i oczywiście torf. Troszeczkę, bo ja nie muszę nie wiadomo ile garbników wlewać. No i co po podmianie, tak? <laughs> Rybki zadowolone, już zaczynają wypływać i sobie jeść. Słuchajcie, parametry w zbiorniku zachowane, woda czyściutka, przejrzysta, klarowna, roślinki też dostały jedzonko. I na koniec chciałabym Wam bardzo polecić hodowlę, którą ja uważam w tej chwili za jedną z najlepszych. Jest to osoba, która zna się na chorobach ryb, na preparowaniu wody, na bakteriach, na odpowiednim żywieniu dyskowców, na wszystkim, co dotyczy tych ryb. Jest to osoba godna polecenia, dlatego ręczę za nią. Zobaczcie, jakie perełki ma u siebie w hodowli.